My oddajemy głos ludziom, bo oni wiedzą najwięcej. Sami sprawdźcie Ulica Mówi tylko w Mixtape TV.
Co nie powinno się nigdy kończyć?
Co nie powinno się nigdy kończyć? No nie wiem. W sumie patrząc na potrzeby wszystkich ludzi, no to pieniądze chyba.
No tak, tak trywialnie strasznie, ale, no, ale taka jest niestety prawda, też muszę się z tobą zgodzić.
Wakacje?
No, wakacje.
Jedzenie.
O, chłopaki tutaj tylko o odpoczynku, a tutaj trzeba pomyśleć jednak o jedzonku.
Wakacje.
Ja no myślę, że to taka jest prawda, też według mnie nie powinny się nigdy kończyć wakacje.
Życie to głębokie bardzo.
Życie, ale szczęście czy po prostu życie jako życie samo w sobie?
Życie jako życie samo w sobie nie powinno moim zdaniem. Chociaż nie, w sumie to by było trochę dziwne.
Być nieśmiertelnym to tak...
Myślę, że pieniądze, bo jednak jak są pieniądze, to zdrowie też raczej jest, bo teraz to już... No myślę, że pieniądze jednak.
Wolałabyś być niewidzialna, czy czytać ludziom w myślach?
Czytać ludziom w myślach.
Dobra, aby wolałabyś czytać tak przechodniom, czy jakimś konkretnym osobom masz na myśli?
Jakby mi się zachciało, to bym sobie poczytała w ten <laughs> sposób.
Czytanie w myślach.
Dobra, ale randomowym ludziom, czy komuś konkretnie, nie wiem, rodzicom na przykład, czy tam, nie wiem, nauczycielce?
Chyba bliskim, no może nie wiem, może jakimś przyjaciołom.
A nie bałabyś się, że dowiesz się czegoś na swój temat, czego nie chcesz wiedzieć?
W sumie bym się bała, więc może niewidzialność, bo mogłabym w sumie być w wielu miejscach i mnie by nie widzieli i mogłabym się dowiedzieć ciekawych rzeczy, więc to chyba jest jednak lepsze.
Czyli ciekawska jesteś z natury. No dobra, a ty co byś wybrała? Niewidzialność czy jednak czytanie w myślach?
Myślę, że niewidzialność, bo bałabym się, że ktoś o mnie źle myśli i to chyba nie jest mi potrzebne.
Który powiedział niewidzialność? Co robisz pierwsze jako niewidzialny?
Staję się niewidzialny i znikam na chwilę.
Czytanie w myślach.
Chciałabyś się dowiedzieć, co ludzie myślą o tobie?
Jestem overthinkerem.
A jakbyś się dowiedziała właśnie czegoś nieprzyjemnego, to jak byś zareagowała?
No cóż, trzeba żyć dalej.
No myślę, że tak trzeba by było zrobić.
Czytanie w myślach.
Randomom czy jakimś konkretnym ludziom?
No, chyba konkretnym ludziom. No.
Masz kogoś na myśli?
Tak, ale wolę nie mówić.
Okej, a gdybyś dowiedziała się na przykład z czegoś bardzo przykrego na swój temat, to raczej byś to zostawiła dla siebie, czy wyciągnęłabyś z tego konsekwencje?
Nie, zostawiam to dla siebie.
Nagrodę za całokształt twórczości, muzycznej kariery dałabyś?
Kanye West.
Okej. A dlaczego akurat Kanye? Dlaczego akurat na niego padł wybór? Poza tym to już nie jest Kanye, to już jest Ye.
To jest Ye, ja wiem i podobno wraca w tym roku z nowym albumem. Dlatego za jego w ogóle twórczość artystyczną, za jego cudowne sample, za jego cudowne produkcje, nawet nie tylko swojej twórczości, ale też twórczości innych artystów, za przemyślane teksty, za przekminy i za fity.
Arctic Monkeys.
O, przed chwilą miałem dziewczynę, która powiedziałaby właśnie, że nigdy w życiu by nie dała im nagrody. Tak, dlaczego akurat oni od ciebie by dostali nagrodę? Czym zaskarbili twoje uczucia?
Bardzo lubię ich muzykę i generalnie dobrze mi się tego słucha, obojętnie w jakim jestem humorze, zawsze znajdę jakąś piosenkę, która by mi pasowała.
Myślę, że Mata.
Mata?
Dobra, a Macie byś przeznaczyłaś za jakiś konkretny album, czy któryś, nie wiem, czy za piosenkę jakaś twoja ulubiona, czy po prostu za całokształt?
Kiss Cam.
Eminem.
Okej, za jakieś specjalne osiągnięcia, czy za wszystko?
Ogólnie za wszystko.
Gojira.
Dlaczego akurat?
Do tego, że w swoich utworach poruszają mega dużo takich tematów mega głębokich i uważam, że oni mega pomagają zwrócić właśnie uwagę na ten temat.
A ulubiony album albo piosenka?
The Gift of Guilt.
Czego nauczyłaś się w życiu sama?
Sama. Bardzo dużo wyniosłam z domu, ale czegoś nauczyłam sama, chyba żeby nie ufać od razu ludziom.
Robić herbatę.
Jaka jest twoja popisowa herbata? Zielona, czerwona?
Czarna.
Czarna, ale z fusów czy taka z torebki? taka...
Nie, no, z torebki, bez przesady.
A, no dobra, już myślałem, że jesteś jakimś tam, wiesz, zaparzacz.
Nie, ale Się sama nauczyłam.
Pyknąć czajnik.
Tak.
No rysować, kiedyś całkiem dużo rysowałem i sam dużo czasu nad tym spędziłem.
A co rysujesz najbardziej, najczęściej? Ludzie, czy może jakieś...
Budynki.
Chciałbyś być architektem?
No kiedyś chciałem być, teraz to już trochę gorzej, ale...
Sama, że nie warto wszystkim ufać. I to tak naprawdę, no tak najbardziej, bo no sporą lekcję wyciągnęłam. Z ludźmi się kłócić, bo kiedyś się zupełnie nie umiałam, a teraz umiem w miarę.
W sensie kłócić się w taki dobry sposób, żeby dojść do porozumienia.
Tak.
Wymień trzy rzeczy, które zabrałbyś ze sobą na bezludną wyspę.
Telefon, ładowarkę i jedzenie.
O, dużo ludzi właśnie mówi telefon, ale zapomina o ładowarce, a to właśnie big brain time, trzeba przecież ładowarkę jeszcze mieć, ale dobra, okej.
Na pewno swoją żonę.
No, nie rzecz, ale no dobra, zostańmy przy żonie.
Tak. Kasy i dużo uśmiechu.
O, to bardzo ładne.
To ubrania, słodycze oraz bym wzięła jakiś notatnik.
I byś prowadziła tam dziennik pokładowy, no z wyspy?
Tak.
Ubrania, agregator prądotwórczy, telefon.
Na pewno głośnik z muzyką, drugi to była jakaś konsola do gier, żeby no, dało się żyć. No a trzecie no to coś, żeby móc się łączyć ze światem, żeby wiedzieć, co się dzieje, żeby dać znać o życiu.
A co to by na przykład było?
No nie wiem, no chyba tam trzeba jakieś takie specjalniejsze urządzenia niż zwykły telefon.
A co jest lepsze? Lato czy zima?
Zdecydowanie lato.
Dobra, i taki argument, żebym się przekonał na przykład teraz, bo ja na przykład wolę zimę. I co teraz? Musisz mnie przekonać do lata. Taki konkret jakiś, nie?
No nie wiem, bo wstajesz do szkoły, jest ciemno, wracasz też jest ciemno, jest zimno i mokro.
To są kontrargumenty na zimę, a taki argument za latem.
Jest ciepło, fajnie i nie ma szkoły.
Zima zdecydowanie. Nie lubię lata, bo jest strasznie gorąco.
A w zimę jest strasznie zimno.
Ale ja wolę, jak jest zimno.
No w zimę mam urodziny, Ale lato chyba tak bardziej, no lepsze jest, bo wiadomo, wakacje jeszcze wychodzić ze znajomymi jest lepiej.
no. No.
No i ogólnie moim zdaniem Warszawa też jest ładniejsza ogólnie w lato niż w zimę.
No lato fest, lato fest.
Dobra, a argument dlaczego akurat?
No bo no można się lepiej ubrać tak sobie w zimę. Jak ubierasz kurtkę, to ona często do niczego nie pasuje, co nie i ci psuje outfit.
Zima.
I taki konkretny argument, dlaczego zima?
Przez ten cały vibe taki, jaki jest w zimę, a w lato to komary i za gorąco też jest.
Za gorąco!
Czasem.
Że jesteś zimnolubny.
Raczej gorąco mi nie przeszkadza, ale wolę jak jest zimno.
Ale co, wolisz założyć trzy kurtki na siebie, się opatulić i stać na przystanku na przykład i czekać, nie? Na autobus?
Tak, raczej tak.
Jaki przedmiot jest tobie w życiu totalnie niepotrzebny, do niczego?
Przedmiot szkolny czy
Rzecz, przedmiot może być szkolny.
Fizyka, którą rozszerzam.
O. To skąd taki wybór?
Nie wiem, tak jakoś wyszło po prostu. Bo myślałam, że będzie fajnie, ale...
Ale nie jest.
No chyba nie jest.
Elektryczna gumka do ścierania.
Jak ona działa? Widziałaś coś takiego?
Tak, widziałam. To jest, że tak jakby włączasz to i to się tak fajnie ściera, ale dosłownie mi to nie jest potrzebne. Nie rozumiem wydawać tyle pieniędzy na to.
A ile to kosztuje?
Nie wiem w sumie, ale pewnie więcej niż normalna gumka.
No, <laughs> pewnie tak, no bo to jakiś gościu musiał wymyślić, nie? Spoko.
Czapki.
Czapki w ogóle, ale zimą też nie?
Zimą nie potrzebuję.
Jesteś tak masz ciepłą głowę, że dajesz radę?
Tak.
Nie wiem, kalosze.
Nigdy w życiu nie założyłeś kaloszy?
No, jak byłem mały, to nosiłem, co nie?
Teraz byś nie założył?
Nie, nie, nie.
To ciężkie pytanie tak prosto z mostu, ale myślę, że może niszczarki do papieru.
O, czyli dokumenty wszystkie chowasz, trzymasz w teczkach?
Nie, łatwiej podrzeć.
Jakie zwierzę mógłbyś oswoić i dlaczego akurat to zwierzę?
Wilka. Bo grałem w Primala.
Okej. A jakie polecenie byś wydał takiemu oswojonemu wilkowi?
Polecenie? Nie wiem, weź coś upoluj.
<laughs> Weź coś na ten...
Tak, no a jak, no coś trzeba jeść. Tak.
Myślę, że pies. No, bo bardziej przyjacielski jest, zawsze by przychodził do mnie po powrocie z mojej pracy i mógłbym jeszcze ogólnie jakieś cardio z nim zrobić jeszcze po mojej siłowni jeszcze.
Bobra.
O.
Uwielbiam bobry. Są takie...
Chciałabyś, żeby tamę ci zbudował, czy?
Mhm. Bobry są bardzo słodkie. Ja jeszcze mam domek nad jeziorem.
O.
To bym mogła się z nim zaprzyjaźnić i z nim pływać.
A jak byś nazwała swojego bobra?
Nazwałabym go... Jakiś... Pimpek.
Rybkę?
O.
No nie wiem, żeby...
Taką, co spełnia życzenia, czy po prostu rybkę?
No, taką, co spełnia życzenia, żeby mogła mi spełniać życzenia.
No jakieś takie dzikie, jakąś taką rybę na przykład, taką wielką wyswoić, oswoić. No to byłoby fajne, wydaje mi się.
I co byś chciał, żeby taka ryba dla ciebie zrobiła?
Fikołka, <laughs> nad wodą oczywiście, wyskoczyć, wskoczyć.
My oddajemy głos ludziom, bo oni wiedzą najwięcej. Sami sprawdźcie Ulica Mówi tylko w Mixtape TV.